Ludzie nie zawsze są źli.
A dzień dobry Państwu. No właśnie, jestem zdyszany, bo dopiero wróciłem z pracy i tego jakoś tam odpocząć chwilę, się zrelaksować. Słyszałem, że nasz niedoszły kandydat na kandydata Krzysztof był w Warszawie. <coughs> No właśnie. O, to jest dopiero zdziwienie i klęska dla Białegostoku. No nie wiadomo, kiedy to będzie emitowane, ten właśnie reportaż cały, ale miejmy nadzieję, że zbyt, zbyt dużego wstydu nie było. A co więcej, no dzisiaj jakoś tak fajnie, fajnie dzień szybko minął w pracy. Spotkałem fajnych ludzi. Naprawdę, pozdrawiam ich. Co więcej. No i tak zapytanie, co tam u majora słychać, no nie wiadomo, co on tam porabia, co tego, no bo tam jakieś filmiki właśnie wstawiał, coś tam Krzysiek na mnie coś tam gadał, że ja pies, że coś tam, nie wiem, o co jemu dokładnie chodziło, bo dzwoniłem, ale tego nie odbierał telefonu. No niestety, no życie jak życie, no. Każdy kogoś osądza według własnego uznania, czy nie? Więc to jak Krzysiek osądza kogoś, no to wiadomo. Jak nie tego, jak nie słowem, to kulacho, nie? No, to jest właśnie Krzyśka wyznawanie prawdy o kimś zwłaszcza. Bo raczej o sobie to tej prawdy to za bardzo tego nie wyzna i nie chcę powiedzieć, tylko ściemnia, że tam miał firmę budowlaną, że to, że tamto, gdzie to jest gówno prawda, bo on jest 35 lat bezrobotny. No to świadczy o tym, że tego, że no niestety żadnych działalności nie mógł prowadzić. No chyba że swoją działalność na podwórku. Siedząc i kulachą odsuwając spadające jabłka. No major jak wrócił, no to współczuję mu z tej strony, bo znowu ma przechlapane.
No mam nadzieję, że w końcu jakoś się zmobilizuje, się weźmie za siebie i nie wiem, no coś wynajmie i będzie miał święty spokój, po prostu będzie mógł spokojnie nagrywać, bez kłótni, bez awantur. Nie wiem, na czym to polega, czyli takie jakby no nie współżycie, ale takie braterstwo jakby, no, że tego, że jeden bez drugiego nie może żyć. Tak jak widzicie na filmach, nie, jak Krzysiek płacze za nim, nie, że o, major wróć, major wróć. Za chwilę majora przeprasza na kolanach, że major, ja już nie będę sobie dokuczał. Za chwilę znowu. Major to taki owaki. No, czyli to jest normalne, no. To jest szkolna po prostu. Jakby szkolnej zabrakło, no to niestety. No i coś tam chodzą pogłoski, że major tego wielkimi krokami się zbliża do Monaru na odwyk. No nie wiadomo, ile w tym jest prawdy, bo akurat też tego nie miałem okazji z majorem porozmawiać na ten temat. Nie mógł mi tego wytłumaczyć, o co tam chodzi. No ale no niestety, no to jest właśnie kolej rzeczy, że tego, że chociaż może to byłoby i dobre dla niego. Jakby tam się ciutkę wykurował, doszedł do siebie i po prostu ten, może by coś zrozumiał. Bo niektórzy tłumaczą, że tam, że tego, że te terapie, one są nic nie warte, nic nie tego. Drudzy znowu mówią, że właśnie bardzo dobrze, bo też rozmawiałem z takimi osobami, którzy byli właśnie na terapii i tego, i po prostu nie zażywają tam jakichś substancji, narkotyków czy alkoholu ponad 10 lat. Czyli to też nie jest taki zły temat, nie? Że tego, że ktoś idzie na terapię. Może lepiej poświęcić ten miesiąc, dwa czy tam trzy, nie wiem, ile ta terapia trwa, tego i po prostu przemyśleć swoje sprawy. No ja też, no niestety po chorobie tego wróciłem dzisiaj do pracy. No i tak powiem wam szczerze, że z taką wielką chęcią, bo naprawdę już te dni tak się nudziły, tak się dłużyły, że koszmar. No w pracy szybko to mija, no niestety, no. I tego, i bynajmniej w towarzystwie, a nie sam.
No bo współlokator, jak to się mówi tego, też wyjeżdża do pracy, no i tak nie wiadomo co ze sobą zrobić, nie? Ani do kogoś się odezwać, ani nic. I tak na okrętkę, no. Ale dzięki Bogu już tego się czuję dobrze i wróciłem dzisiaj do pracy normalnie tego i jest okej. Mam nadzieję, że znowu nie wpadnę w jakieś choróbsko, żeby po prostu znowu siedzieć na zwolnieniu. Bo też mnie to kosztowało trochę badań wszystkiego ale jest okej w sumie. Nie ma większego problemu. No mam nadzieję, że też tam Krzysiek i Major też się czują dobrze, bez jakichś tam choróbsk i tego, i przyjmują widzów, którzy chcą z nim porozmawiać. Ostatnio Krzysiek krzyczał, że tego, że ja sprowadziłem tego widzów. No tak, no bo przyjechali po prostu tego, chcieli z Krzyśkiem porozmawiać. No to dlaczego nie? No to myślę, Jezu, co mi zależy podjechać z nimi do Krzyśka i tego, i żeby sobie chłopaki porozmawiali. No oczywiście się zebrało dużo więcej widzów. No a Krzysiek wyszedł z agresją, że tego, że ja sprowadzam widzów, jakichś małolatów, grąbię kogo, przepraszam za wyrażenie. I on nie będzie z nikim rozmawiał i nie dał nawet dla Majora porozmawiać tak normalnie. Po prostu nie wiem, czy to jest zazdrość, czy co, że ktoś ma widzów, że z kimś się chcą ludzie spotykać, oglądać ich, nie? A on po prostu jakby w drugą stronę. No, dla mnie to jest takie trochę dziwne, nie? Bo w sumie ludzie byli spokojnie, się zachowywali, nikt dla Krzyśka nie ubliżał, nikt nie tego, no. I tu właśnie, tak jak Krzysiek apeluje do mnie, nie? Że ja, żebym ja nie przyprowadzał widzów, nie? Nie pokazywał jego wizerunku. Jak każdy wie, zna jego adres, to ja nie muszę tych ludzi przyprowadzać i pokazywać, o, to jest Krzysiek Kononowicz, niedoszły prezydent, czy kandydat na kandydata na prezydenta, nie?
Tylko po prostu ten, no, wszyscy znają, no, po prostu chłopaki myśleli, że za pomocą jakby mego udziału Krzysiek będzie chciał z nimi porozmawiać. No zobaczymy, no, jak to będzie dalej. Czy zmieni zdanie, czy nie. Co to będzie. W każdym bądź razie mam nadzieję, że coś tam się zmieni i tego, i po prostu Krzysiek zacznie do widzów podchodzić poważnie. Bo te wulgaryzmy, te machanie tą kulachą, to naprawdę, dla mnie się wydaje, że to jest zły pomysł. Po prostu później żałuję. O, bo jemu wybili szybę w aucie, bo jemu pomalowali dom, bo jemu obrzucali dom jajkami czy coś, nie? Dla mnie to jest chore, ale to też jest też w jakimś procencie jest zasługa Krzyśka, nie? Przez jego takie zachowanie. Czyli Krzysiu, majorze, pozdrawiam. Hello. No i Jaska od psa Arona. I do następnego. Cześć.
Co powiedziałeś? Powiedziałem K jak knur.